Rozmowa z moim psem. Zwracam się do niej kulturalnie. Słuchaj, popatrz. Oczywiście, co masz na swoje usprawiedliwienie? Zrobiłaś kupę, tak? Oto poszlaka. Nie sprzątasz po sobie, tak? Tak, teraz głupia mina. Mało tego. Chciałaś zjeść jeża przed chwilą, tak? Jest tam, zaraz go pokażę. Jeż ma traumę. Ja nie mam ciągle kasy, żeby za was wszystkich płacić za te wszystkie. Ale powoli się otwiera. No. Teraz idzie, idzie przeprosić. Przyszłaś przeprosić kolegę? Poszła. No, to chyba ta terapia jeszcze troszkę potrwa. Ja naprawdę, naprawdę. No, proszę się przeprosić. Idź przeproś jeża. Idź przeproś Jerzego. Jerzy jest w porządku. Jerzy nas lubi. Jerzy jest otwarty. Jerzy nie chowa urazy tak jak ty. Przeproś psa, znaczy pies, pies, przeproś jeża. Dobrze, uniosłem się. A to jest pierwsza zasada terapii. Nie podnosić głosu. No ale sami widzicie. Ale na razie nie atakuje. Nie atakuje. I to jest chyba najlepsze. Tak to jest u mnie. Moje życie. Wieczna terapia.